Siema, siema, Torii widzowie, dzisiaj pokażę wam aż dwadzieścia rzeczy, które kiedyś były w Stumble Guysie, ale są już usunięte i już ich nie ma. Myślę, że wielu z nich nie znacie, więc koniecznie oglądajcie od początku do końca. A już na początku tego filmu mam dla was konkursik na taką piękną ofertę. Zobaczcie, macie do wygrania tysiąc dwieście gemów i pięćset Stumble Coinsów. Co zrobić, żeby to wygrać? Wystarczy zostawić suba na moim kanale, to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane. Oprócz tego łapeczkę w górę pod tym filmem, co jest też bardzo ważne. No i napisać w komentarzu wasz nick ze Stumble Guysa i to tyle. Próbujcie, bo naprawdę możecie wygrywać fajne nagrody. No i dobra, mordeczki, pierwsza rzecz, która została usunięta, to wymienianie skinów. W sensie teraz jak chcemy sobie na przykład zmienić skina, no to klikamy sobie w niego, klikamy use, no i mamy użytego, co nie? Jest zmieniony, tak samo z innymi, co nie? I sobie zjeżdżamy, patrzymy po różnych rzadkościach i tak dalej. Ale kiedyś wyglądało to zupełnie inaczej i macie tutaj pokazane. Po prostu klikało się strzałkami w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, no i tak się przesuwało pojedynczo. <laughs> Nie dało się od razu wybrać tego, którego chcemy, zjechać na niego, tylko trzeba było wszystkie przesunąć, żeby dojść do tego jednego, którego chcemy sobie ustawić. Było to troszkę męczące i fajnie, że twórcy to zmienili i usunęli tamto stare przesuwanie. Druga rzecz, ją myślę, że akurat na pewno kojarzycie, ale nie mogło jej tutaj zabraknąć, czyli złoty szkielet, Skeleton King. On został usunięty z gry, kiedyś dało się go trafić, taki legendarny szkielet w żółtych kolorkach. Dzisiaj mamy wiele innych szkieletów. Między innymi jest taki różowy, albo chociażby ten zielony, czy też ten podstawowy biały, którego nie umiem znaleźć. <laughs> O dobra, jest tutaj, siemano mordo. Ale no takiego szkieleta to no już nie ma, po prostu został całkowicie usunięty, a serio, to był kiedyś najrzadszy skin w całym Stumble Guysie, nie? Ale twórcy już go dzisiaj usunęli. Kolejna bardzo ciekawa rzecz dotyczy spinów, czyli otwierania kręceń kołem. Normalnie teraz jak sobie otworzymy, zobaczcie, wygląda to tak, mamy animację takiego koła fortuny, szczęśliwe koło. No i nam się kręci i zaraz wydropi nam się skinek. A kiedyś zobaczcie, jak to wyglądało, tutaj macie pokazane. Mordeczki, no zupełnie inaczej to wyglądało, jak skrzynki w C S ie, że tak leciało w prawo i zatrzymywało się na jednym miejscu, co nie? Tak to właśnie kiedyś było, więc no myślę, że też spora zmiana, ale ja wolę chyba to dzisiejsze otwieranie, myślę, że jest lepsze, tak przynajmniej według mnie. No dobra, teraz gdy gramy giereczkę na dowolnym trybie, nieważne jakim, no to wiecie, że jest limit czasu i na przykład jak nie zdążycie przejść w pewnym czasie, to w ogóle gra się kończy i przychodzą tylko te osoby, które zdążyły w tym czasie. No a kiedyś właśnie tak samo mieliśmy, tylko że było odliczanie. Zobaczcie, w prawym górnym rogu mieliśmy napisane, ile sekund zostało do zakończenia tej rozrywki. Nie rozrywki, tylko rozgrywki, <laughs> dobra, mniejsza o to. Po prostu widzowie, pisało nam tam, ile zostało sekund do końca. Dzisiaj już tego nie mamy, no i po prostu musimy to sobie w głowie liczyć, bo chyba gierka trwa trzy minuty, co nie? A tam mieliśmy to normalnie odliczane i pokazywane w sekundach. No i też twórcy właśnie usunęli już ten stoper, troszkę szkoda. Następna rzecz dotyczy mapki Till Fall. Tutaj też zostało coś usunięte. No myślę, że dobrze wiecie, jak wygląda teraz ta mapka, widzicie? Zobaczcie dokładnie, jak ona się teraz prezentuje. I zapamiętajcie, po bokach ma tam jakieś drzewko i jakieś takie żółte przyciski, widzicie? No to macie tutaj teraz screena pokazanego, jak ona wyglądała kiedyś. Po bokach były takie dziwne, różowe ekraniki, nie wiem, co to w ogóle było, no mapka wyglądała troszkę inaczej, została zmieniona. Była ona, z tego co kojarzę, wtedy wzorowana typowo pod mapkę z Fall Guysa, żeby wyglądała identycznie i później twórcy to zmienili, żeby była taka bardziej Stumble Guysowa, no i dlatego właśnie dzisiaj wygląda ona już o wiele inaczej. I właśnie teraz, widzowie, gdy rozegrałem jakąś grę i na przykład nieważne, czy ją przegrałem, czy wygrałem, no to mordeczki, nie mamy w sumie tutaj nic. Zobaczcie, klikam sobie leave, wychodzę z giereczki i jest mi pokazane na przykład, co tam dostaję.
No i tak się składa, że teraz nie dostałem nic, ale jakbym coś dostał, to kiedyś mogliśmy sobie kliknąć w taką specjalną opcję, jaką jest reklama. No i za obejrzenie reklamy dostawaliśmy podwojone nagrody. Na przykład tutaj dodatkowo dostawało się dziewięć gemów za obejrzenie reklamy po gierce, nie? Takie ulepszone nagrody i teraz już tego nie mamy. Po prostu klikaliście obejrzyj reklamę, no i włączała wam się reklamka. Po rozegranym meczu zawsze mogliście tak sobie podwajać te nagrody, które były. No i jako że jestem już tutaj przy skinach, no to na przykład widzowie, kiedyś było coś takiego, że jak wbiliśmy sobie w skiny, których nie mamy, na przykład ja teraz tutaj nie mam, no kogo, tego bananka z karnetu i chciałem go sobie kupić, no to kiedyś normalnie mogliśmy go kupić, bo była tutaj taka opcja za gemy i klikaliście sobie w gemy i mogliście sobie wybrać, jakiego skina chcecie kupić, co nie? I to było z jednej strony bardzo fajne, bo nie było tej losowości, że po prostu tego skina, na którego mieliście ochotę, wystarczyło, że uzbieracie na niego gemy i kupujecie go sobie za gemy. W ogóle dało się kupić skiny za gemy tak typowo, nie? Czajcie? I to już zostało usunięte, więc w sumie z jednej strony bardzo dobrze, ja tam wolę tą losowość, no bo tak to za łatwo byłoby zdobyć te wszystkie najlepsze skiny, wystarczyłoby mieć gemy i moglibyście sobie wziąć jakiego tylko chcecie. I teraz patrzcie na to, co wam tutaj pokazuję. To jest animacja przegranej i wygranej giereczki. One też się bardzo zmieniły, zwłaszcza przegranej, bo tam przy przegraniu mamy taką specjalną czaszkę, nie? Że przegraliście i taka czaszka truposza. A przy wygraniu też jest to troszkę inaczej niż dzisiaj, więc postanowiłem, że wam to pokażę, bo tamte stare animacje też już zostały usunięte w Stumblu. A na początku na becie, gdy dopiero Stumble Guys wchodził, mieliśmy taką zakładkę social, czyli wiecie, co to oznacza, mordeczki? To, że twórcy chcieli dodać klany do Stumble Guysa, tak jak na przykład teraz w Brawlu mamy klany, że możemy sobie tam pisać z ludźmi, grać razem gierki i tak dalej. No to twórcy chcieli coś takiego dodać do Stumbla i tam pisało, że coś takiego w przyszłości dodadzą, ale no jak się okazało, zapomnieli totalnie o tym pomyśle, już tego w przyszłości nie dodawali i po prostu chyba porzucili to wszystko, bo klanów nie ma, no może za jakiś czas będą, ale aktualnie przynajmniej nie ma. <laughs> Następna rzecz też jest bardzo ciekawa, mordeczki. Czajcie, że kiedyś w ogóle nie było spinów w Stumble Guysie. No teraz mamy epickiego spina, rare spina i tak dalej, a kiedyś na początku, gdy dopiero co wyszło, to nie było nic w sklepie i dopiero pisało, że sklep zostanie dodany za jakiś czas i był on pusty, dało się tylko grać giereczki, ale w sklepie no totalnie nic nie mieliśmy, ani żadnych kół, ani żadnych skinów i tak dalej. Wszystko było puste. Następnie tutaj wam wyświetlam skina, który też został usunięty. Jest to specjalny skinek anioła, taki z aureolą, jak widzicie. No i jego dzisiaj też już w Stumblu nie mamy, a kiedyś był. Kiedyś dało się go normalnie trafić i odblokować, co nie? Więc to jest też taka ciekawostka, że tego skina po prostu twórcy już usunęli. A teraz rzecz dotycząca specjalnej emotki, a dokładniej chodzi mi o specjalną emotkę kopniaka. Ja chyba nie mam jej odblokowanej z tego, co mi się wydaje, więc poczekajcie. Chodzi o tą zwykłą. Jeśli ją mieliście, no to kiedyś mogliście wejść pod metę. Dobrze słyszycie, jak byliście pod metą na jakiejś mapce, no to normalnie używaliście sobie tego kopniaka i tak jakby wkopywaliście się pod ziemię. Zobaczcie, jak to wyglądało na screenach. Że byliście cali pod ziemią, wystawał tylko wasz nick i było widać wasz cień, ale wy sobie lataliście pod ziemią i gdy wbiliście na metę, to i tak wam nie zaliczało zwycięstwa. Musieliście dopiero wyjść spod tej ziemi i normalnie wejść przez metę, a nie, że pod ziemią sobie wchodziliście. Więc naprawdę to było mocne, ale to już też zostało usunięte i tak się już dzisiaj nie da. Teraz największy hit, no jak chcemy sobie pobrać w tym momencie Stumble Guysa, to możemy pobrać go za darmo, na przykład na sklepie Play czy na Steamie.
Zależy, na czym gracie. Ale kiedyś Stumble Guys nie był darmową grą i na początku, gdy on wyszedł, dało się go tylko i wyłącznie kupić za osiem dolarów, mordeczki, dobrze słyszycie. Trzeba było zapłacić osiem dolarów za Stumble Guysa, żeby móc w niego grać. Nie była to darmowa gierka i pewnie was ciekawi, co się stało teraz z tymi osobami, które za to osiem dolarów zakupiły wtedy Stumble Guysa, a dzisiaj jest przecież on za darmo, no to nie opłaciło im się to. Mordeczki, te osoby przy każdym nowym sezonie w Stumblu, który jest, gdy wchodzi nowy karnet, otrzymują go za darmo ulepszoną wersję, że nie muszą go kupować, a mają po prostu go od razu ulepszonego. Twórcy im zrobili coś takiego, e, więc no w sumie to się opłacało wtedy kupić tego Stumbla za osiem dolarów. Następnie mapka, którą na pewno kojarzycie, Honey Drop i mordeczki, patrzcie na te zdjęcia, co wam teraz pokazuję. Kiedyś było tam takie drzewko, na które normalnie dało się wskoczyć i gdy tam wskoczyliście, no to nie mieliście jak przegrać, co nie? E, wszyscy wasi rywale normalnie tam skakali po tym miodzie i tak dalej, po tych plastrach dedali, a wy po prostu sobie staliście na drzewku i nic was nie mogło rozwalić. Więc też był kiedyś taki mega mocny bug, ale to już jest usunięte i takiego czegoś dzisiaj już nie mamy. Kolejna mega mocna sprawa to zmiana skinów. Macie pokazane, jak tutaj na przykład kiedyś wyglądał policjant w jednej i w drugiej wersji. Dzisiaj ten policjant wygląda jeszcze ciutkę inaczej, e, więc no, zwłaszcza ta pierwsza jest ciekawa wersja, jaką się kiedyś prezentował. No i została usunięta ta stara wersja i zmienili go na nową. Tak samo ten oto górnik też został zmieniony, zobaczcie, miał taką tylko luźną lampkę, teraz ma inny kolor, jego lampka, doszedł też mu pasek. A największy hit jest z ninją. Wiecie, jak wygląda dzisiaj ninja, co nie? A zobaczcie, jak wyglądał kiedyś. I ta pierwsza i druga wersja są mega dziwne, ale zwłaszcza ta pierwsza, nawet nie ma czarnego ani czerwonego elementu. Był totalnie innym skinem. No to jak już tak mówimy o skinach, to czas wam pokazać kolejnego skina, który totalnie został usunięty ze Stumbla. Zobaczcie, jest to ten oto gwiazdkowy skinek, czyli cały skin na zielono z normalną e, łysą twarzą i oprócz tego miał właśnie taką gwiazdkę z tyłu, czy to też słoneczko, ciężko w sumie powiedzieć, co to było, nie? E, ale taki skinek właśnie też kiedyś normalnie był do trafienia, a dzisiaj go już totalnie nie mamy e, i nie da się go zdobyć, został usunięty. Kolejna rzecz to zmiana w turniejach. Dzisiaj jak sobie wejdziemy w turnieje, to mamy taką zakładkę, jest to bardzo, ale to bardzo rozbudowane, a kiedyś w turniejach wyglądało to tak. I był tam znaczek Discorda i właśnie tylko przez Discorda można było dostać specjalny kod. Był to oficjalny Discord y, twórców Stumble Guysa i tam można było dostać specjalny kod do dołączenia do turnieju i tylko tak dało się grać w turniejach, które w ogóle były o wiele rzadziej. I już po prostu taka opcja została usunięta z tym Discordem i teraz normalnie turnieje mamy tak, że możemy sobie grać ile chcemy. Następnie karnet. Kiedyś, mordeczki, nie było tak, że na przykład mieliśmy randomowe spiny tutaj, y, rare or better, jak widzicie, y, albo tutaj te commonowe lub lepsze, y, tylko były inne nagrody. Był taki losowy skin, totalnie. Ikonka losowego, sekretnego, tajemniczego skina, klikaliśmy sobie w nią i jakiś jeden losowy skin nam się właśnie z tego losował i się pokazywał. Więc w sumie to też było ciekawe, e, aczkolwiek chyba wolę spiny. Kolejna rzecz to monety, mordeczki. Teraz mamy tylko gemy i stumble coinsy w Stumblu, a kiedyś były jeszcze takie z- normalne złote monety. I co one w sumie nam dawały tak naprawdę? No dało się kupić za nie, mordeczki, skiny niektóre. Nie wszystkie, ale niektóre się dało kupić. Monety były dużo mniej prestiżowe niż gemy, aczkolwiek no też było e, ważne i też warto było je zbierać. No i jeszcze, widzowie, pokazuję wam jednego skinka, który został usunięty. Zobaczcie, jest to ten jakby ochroniarz królowej z Anglii, czy coś takiego, czy króla po prostu rodziny królewskiej. On też jest usunięty i też już go dzisiaj nie mamy dostępnego w Stumblu. No i to jest dwadzieścia rzeczy, które zostały usunięte. Mam nadzieję, że się podobało i chciałem wspomnieć, że ten filmik powstał dzięki youtuberowi Desert Alex. E, Dam wam link do jego kanału w opisie, bo to właśnie dzięki niemu miałem takie kozackie ciekawostki. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Elo!